Jeden z największych samolotów transportowych świata wylądował dzisiaj w Bydgoszczy. AN-124, czyli popularnie zwany Rusłan, został wynajęty przez wojsko do transportu śmigłowców. Był to też test dla bydgoskiego lotniska, bo tak duże maszyny jeszcze tu nie lądowały. By podziwiać samolot, przyjechali miłośnicy lotnictwa z całego kraju. To prawdziwy kolos. Rozpiętość skrzydeł 73 metry, wysokość 20. Może zabrać na pokład 150 ton ładunku. Rusłan przywiózł do Bydgoszczy prawdopodobnie śmigłowce. Choć cel wizyty i lądowanie to tajemnica wojskowa, miłośników lotnictwa nie mogło zabraknąć.
Niespotykany widok na polskich, ogólnie na polskich lotniskach, tak więc cieszymy się, że mieliśmy okazję zobaczyć taką maszynę.
Byle tak częściej, jeszcze to wtedy by było jeszcze lepiej. No, pogoda, żeby jeszcze była lepsza. To byłoby super.
Swoją wielkością Rusłan ustępuje tylko Antonowowi 225. Oba są do siebie podobne, ale większy ma 6 silników.
Rusłan jest największym bojowym, używanym przez rosyjskie siły powietrzne, a także i przez ukraińskie firmy transportowe samolotem transportowym. Był to największy samolot desantowy rosyjskich wojsk powietrzno-desantowych, także <laughs> trzeba tego zobaczyć.
Rusłany latają m.in. dla rosyjskich i ukraińskich linii lotniczych. Od kilku lat z ich usług korzystają Polacy. Rusłany lądowały m.in. w Poznaniu czy Wrocławiu.
Takiego samolotu to u nas chyba na bydgoskim lotnisku nie było, więc sama ciekawość tego samolotu.
Huk silników, wiadomo. No, potężne ma silniki, no. Jeden z największych samolotów na świecie, no nic dodać, nic ująć.
To nie jedyna wizyta Rusłana w Bydgoszczy. Samolot ma dostarczyć kolejny transport dla wojska jeszcze w czwartek.